Witam wszystkich, z tej strony SudoKamil i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego materiału, w którym pokażę kolejny wariant sudoku. I dzisiaj zajmiemy się samurai sudoku. Na czym ten wariant polega? Mamy przed sobą taką dosyć sporą planszę, gdzie jak dobrze się przyjrzymy, jest ukrytych 5 mniejszych, zwykłych plansz sudoku 9x9. Mianowicie tutaj mamy pierwszą planszę w lewym górnym rogu, mamy planszę w prawym górnym rogu, w lewym dolnym rogu i w prawym górnym rogu i taka plansza jeszcze na środku. I zobaczmy, że teraz ta środkowa plansza łączy się z tymi narożnymi planszami poprzez te narożne bloki. Także możemy w pewnym sensie powiedzieć, że mamy tutaj 5 w jednym, jeśli chodzi o liczbę plansz. I celem tej gry jest po prostu wpisanie cyfr od 1 do 9 w taki sposób, aby cyfry nie powtarzały się w żadnym z wierszu, kolumn i bloków 3 na 3 w ramach każdego z tych bloków osobno. Także możemy w pewnym sensie powiedzieć, że rozwiązujemy 5 plansz sudoku naraz po prostu. Tylko że te plansze są ze sobą połączone przez ten właśnie środkowy blok, który tutaj został pogrubiony. Możecie spróbować rozwiązać tę samą planszę, którą rozwiązuję samodzielnie. Link do niej znajdziecie w opisie. I cóż, ja w takim razie zacznę powoli to rozwiązywać, także rozwiążmy kolejne sudoku. Odświeżę może tylko stronę, żeby mieć czas zliczony od zera. I cóż, niestety na tej stronie nie można korzystać z cyfr małych, więc nie będziemy mogli ich tutaj wpisywać, ale na ogół te plansze nie wymagają tutaj jakichś zaawansowanych technik, także powinniśmy być w stanie sobie bez nich poradzić. I ponieważ wszystkie te bloki narożne łączą się przez te właśnie środkowe, przez środkowy blok, a mianowicie przez te narożne bloki, więc zacznę rozwiązywanie całej tej planszy od tego właśnie najbardziej środkowej planszy. Czyli jest złożonej z tych właśnie pogrubionych bloków. No więc zaczynam, więc na tą patrzę, jakby planszę jakby teraz patrzę, a tymi narożnymi zajmę się trochę później. Więc tutaj co możemy powiedzieć o tej planszy właśnie pogrubionej? Nie możemy niestety korzystać z małych cyferek, to troszkę może utrudnić zadanie, ale mam nadzieję, że nie w jakiś istotny tutaj sposób. Ósemki mamy tutaj lewo, prawo, ósemka jest w centrum, więc ósemka jest tu, bo nie mogę tu wpisać ósemki przez tę ósemkę. Mamy teraz góra, środek, dół, tu nie mogę mieć ósemki, więc jest tu.
I tutaj ogólnie te plansze będzie się rozwiązywać właśnie korzystając z tych znanych technik rozwiązywania sudoku, gdzie no raczej nie będziemy spotykać jakichś par czy trójek. Powinniśmy być w stanie rozwiązać tę planszę tak po prostu od razu wpisując duże cyfry. I ostatnia ósemka w tym bloku musi być na górze, nie może być w tych dwóch polach, więc ósemka jest tutaj. Więc chyba wszystkie ósemki mamy już na tej środkowej planszy. I lecimy dalej. Na jakiej cyfrze się teraz muszę skupić? O, w tym bloku dwójka nie może być żadnym z tych trzech pól przez tę dwójkę, więc dwójka jest tutaj. Dwójka na dole. Tu nie mogę mieć dwójki przez tę dwójkę, więc jest albo tu, albo tu, ale na razie nic nie wiem. Nie mogę też użyć małych cyferek, ale na dwójce się skupmy, bo tutaj mamy lewo, centrum, prawo. Tu muszę mieć dwójkę, tu jej nie mogę mieć. O, teraz w tych trzech polach brakuje nam 1,69, bo to jest trójka w ramach bloku. I tu nie mogę mieć jedynki ani szóstki, więc tu wpisuję dziewiątkę. I tu więc jest 1 lub 6, ale na razie nic o tym nie wiem. Ok. Może na jednej innej cyfrze się skupimy. <laughs> Jeżeli utknę przy tej środkowej planszy, to po prostu zmienię planszę i mam nadzieję, że wypełnienie tej innej planszy pozwoli mi na wypełnienie bloku narożnego i dzięki temu będę w stanie wypełnić tę planszę środkową. Ale o, w tej kolumnie brakuje mi teraz trzech cyfr i tu brakuje między innymi trójki. I trójka nie może być żaden z tych dwóch pól przez tę trójkę, więc trójkę wpisujemy tutaj. Teraz trójka w tym bloku musi być po lewej stronie, w lewej kolumnie. Nie mogę tu mieć trójki przez tę trójkę, wpisuję ją tutaj. Środek, dół, góra. Nie mogę mieć trójki tu, wpisuję tu. I wszystkie trójki mamy na moje oko. Teraz w tych dwóch polach musi być kolumny 5 i 7, ale na razie nic o tym nie wiem, więc pominę. O, teraz piątka w tym bloku. Tu nie mogę mieć przez tę piątkę, a przez tę piątkę tutaj nie mogę mieć, więc piątka musi być tutaj. Dwójka teraz w tym bloku, dół, środek, dwójka jest na górze. Środek, góra, dół, dwójka jest tutaj. Dół, góra, środek, dwójka jest tutaj. I w tym bloku lewo, centrum, prawo. Tu musi być. Tu nie mogę mieć dwójki.
I wszystkie dwójki mamy. Fajne właśnie jest tutaj, że możemy poćwiczyć rozwiązywanie planszy bez korzystania z tych małych cyferek, co no czasem jest po prostu w pewnym sensie szybsze. Teraz w tej kolumnie brakuje nam jedynki, jedynki tu mieć nie mogę, więc jedynka jest tu, a tutaj muszę wpisać w ramach kolumny szóstkę. Tutaj brakuje nam czwórki i siódemki do wpisania, ale nie mam pomocy z wierszy. Tu muszę wpisać szóstkę w ramach bloku. Teraz w tym wierszu brakuje nam 4 i 5, ale nie mam pomocy ze strony kolumn, więc pominę na razie. I co dalej? Ok, widzę coś dosyć ciekawego. Tak, chyba to się zgadza. Zobaczmy, gdzie może być dziewiątka w tym bloku. No przez tę dziewiątkę tutaj nie mogę dziewiątki, a przez tę dziewiątkę tu nie mogę dziewiątki. Dziewiątka jest albo tutaj, albo tutaj, w jednym z tych dwóch pól. Na razie przy takie dwie dziewiątki są oczywiście błędne, ale to są takie pseudo małe cyfry. Zaraz je usunę. Czyli dziewiątka jest jeden z dwóch pól, czyli środkowy wiersz jest zajęty, bo albo tu, albo tu jest dziewiątka, czyli w tym bloku dziewiątka musi być na górze. No to to jest tylko jedno pole na dziewiątki, jest to tutaj, a te dziewiątki już usunę. I w tej kolumnie jeszcze muszę wpisać jedynkę i tu nie mogę mieć jedynki, więc jedynka jest tutaj. Tutaj brakuje nam piątki i siódemki, ale nic na razie nie mogę powiedzieć o tych cyfrach. Oj, chyba mam wrażenie, że muszę przejść do innego bloku, bo tutaj chyba nie jestem w stanie nic za bardzo wymyśleć, albo po prostu czegoś nie widzę. To też jest możliwe. No dobrze, ja chyba na razie nic nie widzę tutaj, więc może przejdę do tych bloków narożnych i mam nadzieję, że one pomogą mi wypełnić te bloki narożne tutaj zaciemnione i dzięki temu będę w stanie wypełnić już całą planszę środkową. To może przejdźmy do tej planszy tu, w lewym górnym rogu. No to zobaczmy. Góra, środek, jedynka jest tu, bo tu nie mogę mieć jedynek. Piątka teraz, góra, dół, środek, tu nie mogę mieć, więc jest tutaj. Siódemka w tym bloku musi być tutaj, bo nie mogę mieć tych trzech pól przez tę siódemkę. Teraz góra, dół, środek. Tu nie mogę mieć siódemki, jest tutaj siódemka. W tej kolumnie brakuje nam dwójki, tu nie mogę mieć dwójki, więc dwójka jest tutaj, a tu wpisuję ósemkę w takim razie, bo brakowało jej. Dół, środek, góra, ósemka jest tutaj.
W tym bloku teraz trójka nie może być w tych trzech polach, więc jest tutaj. Brakuje nam tutaj w tym bloku 2, 4 i 7. Ale chyba nie jestem w stanie wpisać żadnej z tych cyfr na razie, więc daruję sobie na razie. Okej, widzę bardzo ciekawą logikę, która troszkę korzysta z tego, że te plansze są połączone, bo patrzę na ten narożny blok i zastanawiam się, gdzie mogę wpisać piątkę. Przez tę piątkę tu nie mogę wpisać piątki, no bo piątka wczułaby się w kolumnie w ramach tej planszy. A ta piątka nam mówi, że tu nie mogę wpisać piątki, no bo wczułaby się piątka w wierszu w ramach tego środkowego bloku, czyli w tych trzech polach piątki mieć nie mogę. Zatem piątkę muszę wpisać tutaj. Bardzo ciekawe, korzystamy z takiej logiki z dwóch plansz naraz. Ciekawe. A, i teraz <laughs> wrócę do tej planszy środkowej, bo w tym wierszu brakowało 4 i 5 i tu już nie mogę mieć piątki przez tę piątkę, więc tu jest 4, a tu jest 5. Może będę w stanie wypełnić tę środkową planszę przez przypadek. To byłoby ciekawe. Teraz w kolumnie brakuje 6 i 7, szóstki nie mogę mieć tu, więc jest tu, a tu jest siódemka. Teraz w tym bloku brakuje siódemki, ta siódemka mówi, że tu nie mogę mieć siódemki, więc jest tutaj. Tu muszę mieć 5, 9, tu nie mogę 9, jest tu 9, a tu 5. Teraz w tej kolumnie brakuje, czego brakuje? Na pewno piątki brakuje, której nie mogę mieć tu, więc jest tutaj, a tu muszę wpisać czwórkę w takim razie. Tak. Tu jest 6 lub 7, nie wiem nic o tych cyfrach. W tym wierszu tutaj brakuje 4 i 6, też na razie nic nie wiem. Tu brakuje nam zaś 1 i 9, też na razie nie wiem za dużo. Tu brakuje 1 i 4, też za dużo nie wiem. Dużo niewiadomych w tej planszy. O! W tym wierszu brakuje 5, 7, 9 i w tym polu nie mogę być ani piątki, ani siódemki, więc jest tutaj dziewiątka na pewno. Teraz w tym bloku dziewiątka nie może być tu, ani tu, więc jest tutaj. I tutaj teraz wpisuję jedynkę, której mi brakowało. Także jest jakiś duży postęp w ramach tej planszy środkowej. No ale to jeszcze nie koniec. Znów najwyżej wrócę, po prostu przejdę do innej planszy, że nie będę w stanie jej wypełnić.
O, <laughs> znowu skorzystam z logiki w ramach innej planszy, no bo ta siódemka mówi, że tu nie mogę mieć siódemki, bo by siódemka powtórzyła się w wierszu w ramach tego narożnej planszy, więc siódemka musi być tu, a więc tu wpisuję szóstkę. I teraz patrzmy na tę środkową planszę. To tutaj muszę wpisać w takim razie szóstkę, żeby uzupełnić wiersz. Tutaj muszę wpisać 4 lub 7, tu nie mogę mieć siódemki, jest czwórka, tu jest siódemka, tu wpisuję więc czwórkę. Teraz w tej kolumnie muszę wpisać szóstkę, tu będzie w takim razie 4, lewo, centrum, prawo, nic na razie to mi nie daje. Tutaj 1 lub 7, o, ta siódemka, no że tu nie mogę mieć siódemki w ramach tej planszy, więc siódemka jest tutaj, a tu jest jedynka. Ok. Teraz, A popatrzmy, że można te bloki pozostałe. Tu na przykład, jak ten blok może, czy jestem w stanie jakoś go uzupełnić. Bo tu brakuje 5 i 7 ogólnie brakuje. O, właśnie. Ta kolumny w ramach centralnej planszy muszę wpisać tutaj 5 lub 7, ale ta siódemka, no może tu nie mogę wpisać siódemki w ramach tej planszy, więc siódemka musi być tutaj, a tu jest piątka. I teraz ta piątka mi daje piątkę tu, tu z kolei mam siódemkę. O, teraz ta jedynka, może tu nie mogę mieć jedynki w ramach tej planszy, czyli jedynka musi być tu, tutaj jest czwórka, tu jest więc 1, a tu jest 4. I wypełniłem w tym momencie już planszę środkową i to powinno mi ułatwić rozwiązanie tych pozostałych plansz. No dobra, to teraz może przejdźmy do tej narożnej planszy w lewym górnym rogu, którą zacząłem, a nie skończyłem. Ósemka jest tutaj, góra, środek zajęte, tu jest 1 lub 2, jedynki tu mieć nie mogę, więc jest tutaj, tu jest dwójka. Tutaj brakuje nam czwórki i piątki, czwórka tu nie może być, więc jest tu piątka, tu czwórka. Tu brakuje 1, 8 i 9. Na razie nic za dużo o tych cyfrach chyba nie powiem. Tu brakuje 2 i 4, tu czwórki mieć nie mogę, więc jest tutaj, a tu jest dwójka. Środek, dół, góra, 4, 7, nie mogę mieć tu czwórki, jest tutaj, tu jest siódemka, tu brakuje nam 3, 6, szóstka musi być tu, a tu trójka. Góra, środek, dół. Nie mogę tu mieć, ani tu nie mogę mieć szóstki, jest tutaj szóstka w takim razie. Tu brakuje nam 4, 9, czwórka jest tu, a tu dziewiątka. 3, 7, tu nie mogę mieć trójki, więc jest tu, tutaj jest siódemka. 6 i 9, no na razie nic na razie nie powiem o tych cyfrach. 4 i 5, tu nie mogę mieć piątki, jest 4, tu jest 5. Także jak widzimy, już te plansze się rozwiązuje tak normalnie dosyć właśnie. Najtrudniejszy był ten początek, gdzie trzeba było korzystać z logiki z dwóch plansz naraz. W tej kolumnie piątka jest tu, a tu jest jedynka.
Dół, góra, środek, 8, 9, ósemka jest tu, a tu jest dziewiątka. W wierszu brakuje nam dwójki. Tu jest 3 lub 9. Nic na razie nie wiem. Tu brakuje nam ósemki i czwórki w tym wierszu. Tu nie mogę mieć czwórki, więc jest tutaj, a tu jest ósemka. W kolumnie brakuje nam 6 i 9. Tu nie mogę mieć szóstki. Szóstka jest tu, a tu jest dziewiątka. Tu z kolei więc mamy dziewiątkę. Tu mamy 2 i 6. Dwójki nie mogę mieć tu, więc jest tutaj. To mi daje szóstkę tu. W wierszu teraz 1, 9. Jedynki nie mogę mieć tu, więc jest tu. Tu jest dziewiątka. 3, 5. Tu nie mogę mieć piątki, więc jest tu. Tu jest trójka. I teraz trójka w bloku musi być tu, a tu wpisuję dziewiątkę. I mam uzupełnioną już lewą planszę w lewym górnym rogu. To może teraz w prawym górnym rogu planszę uzupełnijmy. Od czego by tu zacząć? Jedynka, lewo, prawo, środek. Środek, góra, dół, więc jedynka jest tu. I ostatnia jedynka w ramach tego bloku jest tu, no bo lewo, centrum zajęte, czyli jedynka jest po prawej stronie i te dwie jedynki kasują mi te możliwości. Super. Tutaj w wierszu brakuje nam szóstki. Teraz dół, góra, środek. Tu nie mogę mieć szóstki. I mamy szóstkę teraz w tym bloku tutaj. Oj, przepraszam. Tutaj. To są chyba... A nie, nie wszystkie szóstki. Centrum, prawo, lewo. Tu nie mogę mieć szóstki, więc jest tu. Ok, teraz w tym wierszu brakuje nam 5, 7, 9. Siódemka jest w ogóle tutaj. Tu nie mogę mieć dziewiątki, więc jest 5, a tu jest 9. Teraz w tym wierszu brakuje nam 4, 5 i 9. 5 i 9 nie może być w tych polach, więc jest 4. Tu jest więc 5, no bo nie mogę mieć dziewiątki i tu jest 9. 5 i 4. 5 jest tu, tu jest 4. Teraz piątka w tej kolumnie, ani tu, ani tu jej mieć nie mogę, więc piątka jest tutaj. Czwórki nie mogę mieć tu, więc jest tutaj. Tu wpisuję siódemkę. I to już w tym momencie po prostu automatycznie prawie się rozwiązuje. Ósemka teraz tu nie może być, więc jest tu. Tu wpisuję trójkę. 8, 9, tu nie ma ósemki, więc jest 8, tu jest 9. 7, 9, siódemka, tu nie może, więc jest tu. Tu wpisuję dziewiątkę, 2 i 4, na razie nic nie wiem. Tu muszę wpisać dwójkę w ramach wiersza. 3 i 4, nie mogę mieć czwórki tu, więc jest tu. Tu jest trójka, czwórka w takim razie jest tutaj. Wpisuję tutaj dwójkę.
W kolumnie brakuje ósemki, 3 lub 7, trójka nie może być tu, więc jest tutaj, tu wpisuję siódemkę. W wierszu brakuje 2, 8, ósemka jest tu, a tu jest dwójka. Tu brakuje dwójki tutaj, tu wpisuję trójkę. 4 i 9, dziewiątka jest tu, a tu jest czwórka. Dziewiątkę wpisujemy teraz tutaj, w lewej kolumnie, tu jest, brakuje w kolumnie 7, tu brakuje 2 i 5 w tej kolejności i tu brakuje 3 i 8 w tej kolejności. No i kolejny blok mamy wypełniony. Plansza znaczy się w prawym górnym rogu. Teraz może lewy dolny róg załatwimy. Od czego by tu zacząć? Dwójki. Dwójka jest tutaj na dole. I co dalej? A, lewo, centrum, prawo. Dwójka nie może być w tych dwóch górnych wierszach, więc jest tutaj. Prawo, centrum, lewo. Dwójki nie mogę mieć tutaj. I ostatnia dwójka w tym bloku będzie na dole. Musi być tutaj. Ok, będę pomijać pewne tutaj komentarze związane z tą metodą góra, środek, dół, lewo, centrum, prawo, bo myślę, że już do tej metody się po prostu przyzwyczailiście. W tej wierszu brakuje 3 i 7, trójka jest tu, a tu jest siódemka. Teraz trójka, coś wiem o trójce? Aha, wiem, że w tym bloku trójka musi być na górze tutaj. Co dalej? W wierszu brakuje 6, 8, 9, może chyba na razie, a dziewiątka w tym bloku musi być w prawej kolumnie, czyli tu. Ósemka nie może być tu, więc jest tu, tu wpisuję szóstkę. Teraz tu brakuje 1 i 6, szóstka jest tu, tu jest jedynka. W tym bloku jedynka nie może być w tych trzech polach przez tę jedynkę i tę jedynkę, więc jest tutaj. To daje mi jedynkę w prawej kolumnie w tym bloku, więc tutaj. Teraz jedynka będzie na górze, tutaj. I w tym bloku jedynka będzie na środkowej kolumnie centralnej, znaczy się i tutaj będzie. Tu brakuje trójki i ósemki w kolumnie. Trójka musi być tu, a tu jest ósemka. Ósemka teraz w środku, więc tutaj. Ok. Tutaj 4, 5, czwórki nie mogę mieć tu, więc jest tutaj. Tu wpisuję piątkę, tu brakuje wierszu 7, 9. Nie ma siódemki tu, więc jest 9, a tu 7. Teraz tu brakuje nam trójki, której nie może być tu, więc jest tu. A tu muszę wpisać w takim razie szóstkę w kolumnie. 3 i 5 musi być w tej kolejności przez tą trójkę. Tu brakuje nam 8 i 6. Ósemka na górze, tutaj wyżej, szóstka niżej. Góra, dół, środek. Aj, na razie nie wiem nic. 4 i 9 też za bardzo nie wiem.
Tu brakuje 5 i 9. A, tu w ogóle w bloku brakowało siódemki. Teraz dopiero zauważyłem. 7 i 6. Też na razie nie wiem za dużo. No, czyżbyśmy tutaj utknęli w ramach tego bloku? No raczej nie jest to coś, czego bym się spodziewał. No bo jeśli tego bloku nie rozwiążemy, no to nie rozwiążemy w zasadzie całej planszy, no bo jedyna podpowiedź pochodziła z tego narożnego bloku, także no obym tutaj jednak coś, byśmy jednak zauważyli tutaj coś. A, ósemka. Ósemka na górze, tu nie mogę mieć, więc jest tutaj. Ten wiersz, brakuje 4, 5 i 9. A, i piątka teraz nie może być tu, ani tu. Więc piątka jest tu, a tu jest czwórka. I to chyba nam rozwiąże tę planszę. Tak coś jeszcze czwórka tutaj. Dziewiątkę wpisuję, w wierszu brakuje 9. Dziewiątka teraz musi być tutaj. Tu wpisuję czwórkę. Teraz czwórka musi być, nie może być jej tu, więc jest tu. Szóstka tutaj. W kolumnie siódemka. Tu w wierszu brakuje nam szóstki. Siódemka tutaj, wpisuję piątkę. Ok, będziemy w stanie dokończyć jednak tę planszę. Ok, udało się. I została nam ostatnia plansza w prawym dolnym rogu. Także widzimy, że jak już ogarniemy tę środkową planszę, to reszta powinna pójść dosyć sprawnie. Jedynka po lewej kolumnie nie może być tu. Na dole jedynka, te dwie jedynki mówią, że musi być tutaj. Może przejdźmy do innej cyfry. Jakaś cyfra, która się... Trójka. Dół, środek, góra. Tutaj trójka będzie w tym miejscu. Teraz co dalej? Tu brakuje nam w kolumnie piątki, która nie może być w tych dwóch polach przez tę piątkę tu, więc piątka jest tutaj. Środek, góra, dół. Piątka, góra, środek, dół. Tu brakuje nam 4 i 6, na razie nic o tym nie jestem w stanie powiedzieć. Brakuje nam 2, 6 i 8. Ósemka nie może być w tych dwóch polach przez tę ósemkę. Ósemka jest tutaj. Tu musi być 2 i 6. Dwójka nie może być tu, więc jest tutaj. Tu wpisuję szóstkę w takim razie. Dziewiątki brakuje, która musi być tu. I tu wpisujemy czwórkę. Tak. W kolumnie brakuje nam 7 i 8. Ósemka musi być niżej, siódemka wyżej.
2, 5, 6 brakuje w tych trzech polach. A, tu nie może być piątki ani szóstki, więc jest tutaj dwójka, a tu wpisujemy w takim razie w wierszu jedynkę wpisujemy. Tak, tu brakuje nam w bloku 6 i 9. Dziewiątka nie może być po lewej stronie, musi być po prawej. Tu wpisuję szóstkę. Tutaj w wierszu brakuje dwójki. Lewo, centrum, prawo. 6, 8, 9. W tym polu nie może być 8 ani 9, więc jest tu 6. Tu raz w kolumnie brakuje nam 1 i 5. Jedynka jest niżej przez tę jedynkę. Tu wpisuję więc piątkę. Dół, góra, środek. Piątka jest po lewej stronie. Teraz w kolumnie brakuje 3 i 7. Trójka nie może być tu, więc jest tutaj. Tu wpisuję siódemkę. Góra, dół, środek. Trójka nie może być tu, więc jest tutaj. Teraz co dalej, co dalej? W kolumnie brakuje, w bloku przy okazji 4, 6, 8. Na razie nic na razie nie powiem o tych cyfrach. W tej kolumnie brakuje 2, 7 i 9. 2 i 7 nie może być tu, więc jest tutaj. 2 i 7, siódemka tu nie może być, więc jest tutaj. Tu wpisuję dwójkę. Tu brakuje dziewiątki, która musi być w tym polu, a tu wpisuję szóstkę. Teraz w wierszu brakuje nam ósemki. Ósemka nie może być tu, więc będzie tu. Tu wpisuję więc dziewiątkę. Dziewiątka w tym bloku musi być więc w tym polu. Tu jest 4 lub 7. Siódemka nie może być tu. Wpisujemy siódemkę, tu jest czwórka. 4 i 8. Tu nie mogę być czwórki, więc jest tu. Wpisujemy ósemkę. No i powoli się zbliżamy już do końca. Dwójka w kolumnie drugiej. Teraz tu brakuje jeszcze ósemki, która nie może być tu, więc jest tu. Wpisujemy tu więc szóstkę. Tu jest czwórka i ostatnia cyfra to będzie chyba szóstka. Ok. I teraz jest tutaj magiczny przycisk sprawdź rozwiązanie. No to kliknijmy i wierzymy, że nam się uda. O, czegoś nie wypełniłem. A, <laughs> tych dwóch pól nie wypełniłem, przepraszam. <laughs> Szóstki tu brakuje, która musi być tu, a tu wpisuję czwórkę. Ok, teraz mam nadzieję, że już jest dobrze. Wypełniłem wszystko. I udało się, udało się. Także komputer powiedział, że poprawnie rozwiązaliśmy te plansze. Także cieszymy się. No i cóż, jak widzimy, te plansze się trochę długo rozwiązuje. No i w zasadzie nie korzystamy z jakichś zaawansowanych technik, tylko po prostu patrzymy na środkową tą planszę, tą pogrubioną i korzystamy z informacji z tych zewnętrznych plansz, a potem już łatwo rozwiązuje się te narożne plansze osobno. Także taki wariant i cóż.
Jeżeli chcesz być na bieżąco z tym kanałem, zachęcam do subskrypcji, zachęcam również do oceny tego materiału i do komentowania. Troszkę może szkoda, że ten materiał był taki troszkę monotonny, bo jak już tę środkową planszę rozwiązaliśmy, no to te plansze narożne rozwiązywały się dosyć podobnie. No nie wiem, jednak chciałem pokazać, jak to się jednak rozwiązuje w praktyce. Mam nadzieję, że samemu udało Ci się również tę planszę rozwiązać. Tymczasem powoli się z Wami żegnam. Wszystkiego dobrego, powodzenia w dalszym rozwiązywaniu sudoku, zwłaszcza tych niestandardowych, w szczególności sudoku Samurai, który dzisiaj pokazałem. I mówię do usłyszenia w kolejnym materiale. Pozdrawiam!